Nie ma z tobą diapazonów, nie ma Michała Kępy. Jak się czujesz sam na scenie?
Bardzo dobrze czuję się sam na scenie, bardzo lubię to robić. Jednakże Michała i Diapazonów i wszystkie osoby związane z kulą ziemską pozdrawiam.
A o czym jest twój stand-up? Bo wiem, że każdy kabareciarz porusza swój temat. O czym dzisiaj mówiłeś?
To znaczy, ja staram się mówić o bardzo prostych rzeczach, ale poprzez pewien pryzmat mojego mózgu albo mojej osobowości jakiejś tam. I nie staram się szukać jakichś wyszukanych tematów, natomiast biorę coś, co leży na ulicy w pewnym sensie i przetrawiam to przez siebie i wyrzucam ustami.
A czym dla ciebie jest stand-up?
Stand-up jest dla mnie pasją moją. Jest moją pasją i bardzo lubię to robić. I czym jest dla mnie? Nie wiem, wszystkim. <laughs> Prawie wszystkim, bo jeszcze jest życie prywatne i inne rzeczy życia.
A jak ci się stand-upowało, że tak użyję takiego neologizmu w Rotundzie?
Tak jak już mówiłem, jak powiedziałem przed występem na scenie, bo było to dla mnie ważne, było to jedno z moich takich małych marzeń, tak? Są małe i wielkie marzenia i to jest jednak kultowa scena i bardzo się cieszę, że mogłem zagrać tutaj prawie dla 500 osób, więc no, było fantastycznie.
A jaki masz swój cel w stand-upie? Czy masz jakieś plany na przyszły rok już?
Tak. Chcielibyśmy z dziewczyną pojechać nad morze, gdzieś do ciepłych krajów. Nie, tak znaczy to też marzenie, ale pracuję nad drugim programem godzinnym, takim, który będzie nazywał się 2. Pierwszy nazywał się 1. Tak, więc to jest cel, jeśli chodzi o stand-up. Czy nowa godzina zupełnie osobna. Dzisiaj było trochę żartów z tego tak naprawdę, bo wsadziłem je tak, żeby było ciekawiej.
A kiedy się możemy spodziewać drugiego programu?
Szczerze mówiąc, nie chcę się śpieszyć. Na razie mam około pół godziny z nowego programu, a to jednak zabiera czasu troszeczkę, żeby to powstało. Trzeba to potestować na różnych widowniach. Podejrzewam, że najwcześniej w lutym. Myślę, że wtedy w lutym, jeżeli pozwoli okoliczność, to w Krakowie bardzo chętnie też wystąpię.
Czyli publiczność krakowska jest jakaś bardziej uprzywilejowana, jest lepsza niż inne publiczności? Nie.
Nie rozróżniałbym na lepsze i gorsze publiczności. Docelowo to i tak rolą występującego jest ich wciągnąć w swój świat, więc jeżeli nie udało ci się wciągnąć widowni, no to nie należy chyba jej oskarżać o to, tak? Widownia przychodzi, jest wyluzowana, chce się bawić i to jest twoja broszka jakby. Więc jak coś poszło nie tak, to być może to nie jest widowni wina.
Rozmawiałam z tobą ostatnio 5 dni temu. Co się zmieniło za te 5 dni?
Niewiele, jestem trochę bardziej zmęczony. Jestem w trakcie trasy, ale dzisiaj to już ostatni dzień. Następne granie mam za tydzień.
Jak się stand-upowało w Krakowie?
Fajnie się stand-upowało, to jest 500 ludzi na sali, jest gorąca atmosfera, że to na ten, ale mam do siebie najwięcej takich pretensji, w sensie, że nie byłem od początku tak mocno skoncentrowany, że tak wyszedłem tak trochę z marszu i to niestety czułem przynajmniej ja. To nie, bo reakcje były fajne, to nie mogę narzekać, ale tak miałem wrażenie, że chyba powinienem, panie Tomaszu, odpocząć przynajmniej tak przez 2 dni, nie pojawiać się publicznie i wyspać dobrze i tak dalej. No, ja mam do siebie kilka tam uwag czysto merytorycznych.
No to będą takie uwagi na przyszłość, by kolejny stand-up był lepszy.
Tak, no, że oby kolejny stand-up. Tak, oczywiście, no to tak, no po to zmierzamy. Jeśli mielibyśmy powiedzieć sobie, dobra, że już jest tak świetnie, że nie ma co robić, należałoby czym prędzej się ewakuować ze sceny.
A czym jest dla ciebie stand-up?
To taka bardzo sympatyczna, charakterystyczna, wymagająca sporej dawki odwagi forma estradowa. Nie jest to do końca kabaret. Chodzi, tak ja oczywiście to postrzegam, myślę, że w definicji stand-upu może być tyle, ilu jest stand-uperów, czy nawet ile jest widzów stand-upu, czy nawet jeśli ktoś nie widział, też może mieć swoją definicję. A ja bym powiedział tak, że to jest próba opowieści o świecie, wiem, że to strasznie górnolotnie zabrzmi, przez jednego człowieka, przez jego wrażliwość, przez jego poczucie humoru, przez jego umiejętność obserwacji, żeby powiedzieć, można sobie tutaj pozwolić na wtręty nieco bardziej osobiste, można sobie pozwolić na wtręty, nie chciałbym powiedzieć, że poważne, ale że można, że tak powiem, pozadawać takie pytania, które w kabarecie zazwyczaj się nie stawia, a jeśli się stawia, to się błyskawicznie sprowadza, że tak powiem, do śmiechu, czy do jakiejś tam próby wesołego spuentowania. Natomiast tu jest o tyle fajnie, że to człowiek wychodzi sam na tak zwane solo. Nie ma rekwizytu, nie ma kolegi czy koleżanki z zespołu, która nie podpowie. Ma te kilkadziesiąt minut i musi z tą publicznością porozmawiać. No i albo się udaje, albo się nie udaje. To tak najkrócej rzecz ujmując.
Ostatnio powiedziałeś, że nie zdradzisz, o czym jest twój nowy program. Czy dalej się tego trzymasz?
No tak, tu pokazałem fragmenty, ale no to już teraz można powiedzieć, że mój nowy program jest o tym, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, jak żyć.
Skąd się wziął pomysł na frazę za moich czasów?
Za moich czasów, no bo to jest okropna fraza, którą się mówi w rozmowie z młodymi ludźmi, za moich czasów, albo ja w twoim młodym wieku. Zawsze mi się wydawało, że tak mówią ludzie niezwykle dojrzali, że tak powiem, którzy są już albo na emeryturze, albo w wieku ściśle przedemerytalnym. Natomiast zauważyłem po sobie, to jest straszne, straszne się, okropnie się tego wstydzę, że jak gadam z jakimś nastolatkiem albo gadam z synem, mówię, o, za moich czasów, łapię się, gryzę się w język.
Kilka razy mi się to zdarzyło powiedzieć czegoś, użyć takiego sformułowania w rozmowie. Nie od razu się później gumkowałem, ale mówię, a no to jest to na tyle z jednej strony fatalne i żenujące, a z drugiej na tyle takie urocze, ale urokiem starej płyty, że mówię, a to sobie wykorzystam na scenie stand-uperskiej. Będziemy jeszcze je kontynuować, będziemy je rozwijać, to w długiej wersji programu jest tego dużo, dużo więcej.
Występowałeś też w Trójce, ale to nie była taka trójka na wieczorze stand-up bez cenzury. Jak się czułeś w nowej Trójce?
Bardzo ciekawie, odświeżająco, co nie znaczy, że z Kasią i z Kacprem nie jest świeżo, jest bardzo fajnie, ale tak inaczej po prostu. Bardzo ciekawe doświadczenie, zupełnie trzy inne style stand-upowe. Było mi bardzo miło.
A jak ci się stand-upowało w Rotundzie?
Super, naprawdę czułem fajną moc. Ja zawsze, zawsze się dobrze czuję w Rotundzie od naszego pierwszego występu w 2001 roku. Świetna sala, bardzo fajna widownia, duża moc, czad.
A czym jest dla ciebie stand-up?
Tym, że mogę mówić o wszystkim w jakiejkolwiek chcę formie do ludzi, którzy mam wrażenie, a na razie przynajmniej tak czuję, że chcą mnie posłuchać, że wytwarza się między nami jakaś fajna więź, taka trochę imprezowa, to znaczy ja siedzę, oni się wyluzowują i gadamy sobie zupełnie bez żadnych ograniczeń.
A jakie masz plany? Co udało ci się już w stand-upie, a co planujesz jeszcze?
Na razie udało mi się tyle, że potrafię utrzymać uwagę ludzi przez 30 minut i to jest fajne, bo bycie w pojedynkę na scenę bez żadnych rekwizytów i żadnych dżingli jest dość trudne, więc z tego się bardzo cieszę. Bardzo się cieszę, że zaczynamy budować taką pozycję, że na każdym występie pojawiają się ludzie i to tak dość tłumnie, co jest bardzo dla nas fajne. No i też świadczy o tym, że stand-up się i rozwija i coraz lepsza jest promocja tego gatunku. A jakie mam plany? No kurczę, no jeździć, robić swoje, próbować wymyślać coraz ciekawsze rzeczy. No i kurczę, żeby po prostu widownia pokochała ten gatunek.
A skąd czerpiesz pomysły na swój stand-up?
To właśnie powiedziałem w pierwszym zdaniu, jak dzisiaj wyszedłem na scenę, że czerpię je z życia. Tak jak chyba wszyscy stand-uperzy najbardziej, bo to jest to, co inspiruje człowieka non-stop.